Manier.
O.
Może uda mi się ją znaleźć.
<laughs> Szukaj.
Emilka!
Tutaj jest. To wierszyki o niegrzecznych dzieciach Niedbaluchach.
Emilka!
Co?
<laughs> A, to Niedbaluchy.
Emilcia!
<laughs> Znam tę książkę.
Zrób papa, kochanie!
Jest bardzo śmieszna.
A możesz nam ją przeczytać?
Tak, mógłbym, ale wpadłem na pomysł, który jest ciekawszy. Jeśli pomożecie.
Tak,
<laughs> Powiem wam, co zrobiłem.
Zrób papa!
Dziewczyna, która nazywa się Fiona.
Aha.
A zrób kosi kosi!
Niegrzeczne dzieci. <laughs>
Już wszystko podpisane.
O, jest mała moc.
Zrób kosi kosi!
Przyszliście akurat na nasze przedstawienie.
Kurczaczku, zrób kosi kosi! Kosi kosi, no zrób jeszcze, zrób.
No.
Pięknie, brawo!
Panie i panowie, serdecznie zapraszam na przedstawienie o dzieciach, które nie znają dobrych manier, a nazywają się Niedbaluchy.
Niuniu! Emilka!
<laughs>
Chodź do mamy, chodź! Chodź!
O!
Kosi, kosi, chodź do mamy.
<laughs> Bardzo śmieszne.
No chodź.
Najpierw opowieść o Fionie Niedbaluch. O, <laughs> śmieszne.
Chodź teraz.
Ojej!
Chodź z mamą, chodź.
Fiona Niedbaluch kocha słodycze.
Niuniu, chodź.
Je od godziny.
Buch! Ojej! Wstawaj!
Zaraz po pierwszej Fiona babeczki się
No wstawaj, wstawaj!
I <laughs> czekoladowy tort ją uprzedził.
Nie na kolanach.